Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejne zadanie e, ulubione, które lubicie, udowodnij lub wykaż. Wykaż, że suma liczby wymiernej i niewymiernej jest liczbą niewymierną. Podejdziemy tutaj troszkę do tego zadania w taki sposób, że oznaczymy sobie, sprawdzimy, czy wymierna i niewymierna da nam liczbę wymierną. Troszkę sobie tak sprawdzimy od dru- drugiej strony. X oznaczymy jako niewymierna. Nie wymierna. A Y niech będzie wymierna. Wym I R no dobra, strasznie niewyraźnie, ale dobra, przeżyjemy. Dobrze. I teraz tak. Możemy sobie napisać, że x suma plus y daje nam jakąś liczbę z, gdzie z jest liczbą wymierną. Wymierna. I co my musimy wiedzieć? Jedną rzecz, że różnica liczb wymiernych, na przykład pięć, y, plus, suma plus trzy równa się osiem, tak? pięć plus trzy równa się osiem, pięć jest wymierna, trzy jest wymierna, czyli suma liczb wymiernych zawsze jest liczbą wymierną. Różnica tak samo. Różnica również. Różnica liczb wymiernych także da nam liczbę wymierną. Czyli my sobie zostawimy tak, że x niewymierna to się równa z minus y. Czyli mamy co? Niewymierna odjąć niewymierna, tak? Czyli ta cała liczba tutaj też będzie niewymierna. Czyli wychodzi nam, że x równa się nie... Yy, przepraszam, wymierna, pomyliłem się, bo z jest wymierną, tak, tu mamy podpisane wymierna i y też jest wymierna. Różnica liczb wymiernych jest liczbą wymierną, czyli x musi się równać wymierna, tak? Wymierna. Czyli skoro x jest wymierna, a założenie na początku była, że nie, przychodzi konflikt, czyli nie może być takiej sytuacji, żeby suma liczby wymiernej i niewymiernej dała e, liczbę e, wymierną. Czyli w ten sposób udowodniliśmy, że suma liczby wymiernej i niewymiernej jest liczbą niewymierną. E, jak, jaki tutaj przykład możemy dać? Na przykład y, siedem plus pierwiastek z dwóch. No to będzie niewymierna na pewno. Ale jeżeli byłaby tutaj różnica, też, też by to tak samo działało, ale załóżmy, jeżeli mielibyśmy taki przykład, że mielibyśmy różnicę dwóch liczb niewymiernych. Jeżeli byśmy mieli dwie niewymierne, to jaka by była wtedy możliwość? No nie byłaby jednej konkretnej, bo moglibyśmy mieć niewymierna na przykład trzy pierwiastki z sześciu minus pierwiastek z dwóch, no to niewymierna. Ale jeżeli mielibyśmy na przykład pierwiastek z sześciu niewymierna odjąć pierwiastek z sześciu, Wychodzi zero. Czyli różnica dwóch liczb niewymiernych tutaj daje zero. Więc, dobra, ale nie będziemy wam tutaj mieszać w głowach. Musicie wiedzieć, że suma lub różnica liczb wymiernych zawsze daje wymierną, a w tym przypadku udowodniliśmy jakby od drugiej strony, że liczba wymierna i niewymierna nie może być liczbą wymierną. Różnica, suma, przepraszam, suma liczby wymiernej i liczby niewymiernej nie może być liczbą wymierną, bo założyliśmy, że x będzie niewymierną. Czyli jakby podważyliśmy przeciwieństwo tej tezy tutaj w zadaniu, czyli udowodniliśmy jednocześnie, bo skoro coś nie jest czarne, to musi być białe, czyli skoro e, nie może być wymierna i niewymierna suma liczbą wymierną, to musi być niewymierną, innej opcji nie ma. Musi być po prostu niewymierną. To wszystko na dzi-, w tym odcinku. Zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrybowania kanału, podsyłajcie zadania, które Wam sprawiły problem. Dajcie łapkę w górę, dajcie łapkę w górę, dajcie lajki i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!